Yo, siemano, z tej strony naukowiec GPlay, a ze mną dzisiaj jest naukowiec Laki.
Siemanko, z tej strony Lakowe Slaki!
Dokładnie tak i dzisiaj, widzowie, zdradzimy wam w ogóle nasz sekret. Sekret, nad którym pracowaliśmy naprawdę długo i zobaczcie, jesteśmy właśnie przy takiej niby placówce medycznej. Zobaczcie, tu są niby jakieś tam sprzęty, jakieś biureczka i tak dalej, ale to wszystko to jest podpucha, ponieważ my tutaj mamy tajne, ukryte przejście.
Chodź, chodź, pokażemy widzom, chodź, chodź.
Dokładnie tak, mamy tu przejście do laboratorium, Laki prowadzi, pokaż Laki. Niby tu wchodzimy, patrzcie, jakieś tutaj komputerki i ten, a Laki tu już zniknął, ponieważ tutaj właśnie się schodzi do tajnego laboratorium. Nikt o tym jeszcze nie wie, tylko ja, Laki i wy widzowie w tym momencie się dowiedzieliście. Dzisiaj będziemy robić epickie eksperymenty, ponieważ mamy tutaj trzy ciecze. Słuchajcie, lawę, taką toksyczną substancję, coś takiego zielonego i wodę. I naszym zadaniem będzie właśnie połączyć rurami te wszystkie właśnie ciecze tutaj i będziemy po prostu robili eksperymenty. Wchodzi tutaj jakaś osoba i będzie po prostu za pomocą tych trzech cieczy mutowała. Także co, Laki, rozpoczynamy tutaj naszą zabawę?
Tak, rozpoczynamy, tylko na samym początku musimy znaleźć ochotnika. Kto będzie chciał tutaj wejść i żebyśmy go ulepszyli? Kto to będzie chciał?
No na pewno nie ja, Laki, ja tutaj się nie piszę na to. Ja na razie tu czekaj, postaram się jakoś to połączyć w ogóle tymi właśnie rurami. Tutaj weźmiemy teraz pompę, słuchajcie, pyk. Może jakiś zakręt, okej. Tutaj nie wiem, czy to dobrze zrobiłem, słuchajcie, ale się ładnie nam już tu połączyły dwie rury, okej. Teraz tutaj i tutaj nie za bardzo mi się to połączyło, Laki, więc tutaj będzie musiała zajść mała ogólnie zmiana. Wiecie co, tutaj wydaje mi się, że jak damy pompę, to będzie tutaj git, uwaga. Dobra, chyba...
Działa, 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 działa teraz.
Czekaj, czekaj, tylko nie wiem, czy tutaj to się połączyło dobrze, bo tutaj ogólnie jest taka robota niezbyt łatwa, ale poczekaj, spróbujemy to zrobić w ten sposób tu. A i tutaj się nie łączy właśnie, więc pomóż mi tutaj, ziomeczku, jak możesz. I musimy to wszystko, o, pa, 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 i ładnie tutaj poszło i tutaj jeszcze cyk. Dobra, tutaj oj, za daleko zniszczyłeś, czekaj, nie, dobra. Działa, pięknie jest wszystko połączone, no perfekto, widzowie. Jak widzicie, każda rura się pięknie teraz za sobą łączy. Pozostało zrobić tutaj zawory, kurki po prostu. Także tu kładziemy, słuchajcie, pierwszy kurek, pyk. Tutaj kładziemy drugi kurek, pyk. I trzeci kurek. To co, Laki, wbijasz tutaj?
Dobra, GPlay, dawaj, wchodź tu i dawaj cię ulepszamy.
Nie, stary, ja na pewno tam nie wchodzę, na mnie nie będziemy tych eksperymentów na pewno robić. Ogólnie musimy znaleźć jakiegoś ochotnika, może ja pójdę i znajdę kogoś chętnego, który by chciał tutaj wziąć udział w naszym eksperymencie. Co ty na to?
No dobra, no to poszukajmy obydwoje.
Dobra, widzowie, myślicie w ogóle, że ten eksperyment się uda? Że uda nam się kogoś zmutować w jakieś epickie normalnie, w epickie postacie? Nie wiem, co w sumie się stanie po tym, ale się dowiemy. Także ja, Laki, idę się tam...
To siemano, GPlay, idziemy szukać.
Idę się rozejrzeć tutaj, ty, tam są w ogóle jakieś, słuchajcie, niebieskie szkieletory.
Ej, dziwne, w sumie wyglądam profesjonalnie, wyglądam jak profesjonalny naukowiec, więc myślę, że ogólnie nie jeden mi zaufa, także możecie zostawić kciuka w górę, widzowie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a na pewno nasze eksperymenty pójdą zgodnie z planem, także w ogóle akurat jak kogoś potrzebuję, to jest pusto w tym mieście. Przepraszam bardzo, ktoś... No co się dzieje? Co pan płaczesz, co?
<laughs>
Co się dzieje, panie osadniku?
Śmieją się ze mnie, że jestem noob, że ja taki chudy, że nie mam siły i no śmieją się ze mnie.
No to chodź ze mną! Ja zrobię z ciebie kozaka! Jestem naukowiec GPlay, miło cię poznać i mogę pokazać ci moje tajne laboratorium, gdzie mogę spowodować, że będziesz mega kozakiem. Co ty na to, wchodzisz w to?
Tak, chcę być mega kozakiem, żeby już się ze mnie nie śmiali, że jestem nubkiem.
Dobra, bo w ogóle będziesz miał do wyboru. Możesz zostać tak, kozakiem lawowym, kozakiem normalnie mutantem, albo kozakiem normalnie wodnym, albo wszystkimi połączonymi, jak wolisz. Tutaj schodź na dół.
Wow, co to za pomieszczenie? Przecież tutaj szkoła była podstawowa.
Tu była normalnie placówka medyczna, schodź tam na dół.
A tutaj co jest?
Tylko obiecaj, że nikomu o tym nie powiesz, to tajemnica, okej?
Wow. No dobra, wow.
Dobra, czyli tak, teraz tu wchodzisz i słuchaj, wybierzemy ci, kim chcesz zostać. Może słuchaj, lawowym byś chciał być na przykład, co?
Dobra, to mogę zostać lawowym.
Dobra, zobaczymy, jak się zmutujesz lawą. Także jesteś gotowy, ja tutaj muszę odkręcić kurek. O, tutaj się puści woda, jak ja to odkręcę i wtedy zamienisz się w lawowego jakiegoś ziomeczka, będziesz mutował, dobra? Także jesteś gotowy?
No dobra, czekam.
Dobra, raz, dwa, idziemy, odpalamy, słuchajcie, dobra, idzie to, idzie, płynie tutaj, płynie normalnie. I co, jak tam idzie? Jak tam? Mutujesz?
Dobrze, już tutaj jest, działa.
Ej, uważaj, uważaj, bo lawa tutaj, chodź już, wychodź, słuchaj, dobra, zakręcam tu kurek, zakręcam kurek i co ty, co, nic się z tobą nie stało.
Wow, wow, wow,
Co jest?
wow, jestem coś.
Ej, zostałeś teraz lawowy? Ej, kozacko, jak się czujesz w ogóle, masz więcej siły?
Wow, się czuję jakoś lepiej.
No słuchaj, teraz może masz... A spróbuj wejść teraz do lawy, zobaczymy, czy masz teraz odporność na lawę na przykład, co? Spróbujemy, jak tam?
Ja w ogóle nic nie czuję, czuję się, jakbym się kąpał w wodzie.
Ty, no to przekozacko, słuchaj, no to działa. Pierwszy efekt to jest Fire Resistance, także już odkryliśmy twoje pierwsze właściwości.
Wow.
Chodź może na górę, zobaczymy, co jeszcze potrafisz. Musimy odkryć twoje supermoce i zobaczymy właśnie, jak ci będzie szło. Teraz już się nikt z ciebie nie będzie śmiał, ponieważ zostałem...
No to teraz zemszczę się na każdym osadniku, który się ze mnie śmiał.
Dokładnie, słuchaj, chodź, możemy pojechać autem, nie wiem, umiesz ziać ogniem albo jakieś, słuchaj, cuda niewidy robisz, czujesz...
Umiem, chwila, chwila.
Co?
Wow, zobacz tylko to.
Ty! Jak smok normalnie zieje ogniem, ty! Ej, nie na mnie, nie na mnie, spokojnie! Ej, widzisz, to już masz odporność na ogień, umiesz ziać ogniem, to już coś, słuchaj, podwieź cię do wioski w ogóle?
Tak, jedźmy do wioski osadników, bo tam muszę załatwić pewną sprawę.
Wow! Ty jakiś nadpobudliwy jesteś, słuchaj, normalnie, ty lepiej cię na prawo i lewo, na wszystkie strony.
To przez to chyba, że się z lawowego znajomego... O, tu, wysadź mnie, już, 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 dobra, wysiadłem już.
Dobra, okej, spoko, także co?
O, hej, to wy się ze mnie śmialiście, tak?
Ej, no co ty?
To słuchajcie, zobaczcie to.
Ej, nie bądź taki niemiły, słuchaj, no teraz masz dużo siły, ale co ty?
I co, kto się ze mnie śmiał? Powiedzcie na głos teraz, kto się ze mnie śmiał, no?
O nie, słuchajcie, stworzyłem potwora!
Stworzyłem potwora, on wszystkich, słuchajcie, tutaj niszczy, wszystkich atakuje.
Ha, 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 ha. No i zobaczcie teraz, kto się śmieje, ten się śmieje ostatni.
O nie, chyba, słuchajcie, sytuacja wymknęła się spod kontroli. Musimy, słuchajcie, zamknąć to miasto, zamykamy tu rurami to miasto. Ja nie mogę, ogólnie sytuacja wymknęła się spod kontroli.
No i po co się ze mnie śmialiście? Już wyjaśniłem sytuację.
On jest, słuchajcie, niebezpieczny.
Ej, dzięki zioma, ale się czuję silny.
Spoko, nie rób tyle złego, siemano. Ja nie mogę, ja zwiewam, słuchajcie, zanim ktoś się dowie, że ja w tym maczałem palce. Mam nadzieję, że nikt się nie zorientuje. Uciekamy czym prędzej i lecimy, słuchajcie, z powrotem w stronę naszego laboratorium. Ja nie mogę, także słuchajcie, to działa. Nasz eksperyment zadziałał, ogólnie zadziałał dobrze, ale nie wiem, czy w pozytywny sposób, czy negatywny. To ogólnie się okaże. Ty, patrzcie, jakaś syrena, co ona tu robi? Ej, ona się kręci przy moim laboratorium? Czy to jest Lumi? Nie, czekajcie, nie przypomina mi ona Lumi. Bierze jakieś wiaderko z wodą. Ej, może to będzie nasz następny obiekt, słuchajcie, tak naprawdę do eksperymentów. Myślicie, że to dobry pomysł? Przepraszam, Syrenko, co ty tu robisz?
Piesek, piesek, chodź tutaj.
Ty normalnie pies... Gdzie masz pieska, co?
Tutaj mam, czekaj chwilę, tutaj, o, za rogiem był.
Ty, bo w ogóle, słuchaj, przypominasz mi Lumi ogólnie.
Piesku, piesku, chodź tutaj.
Ej, słuchajcie, ona coś tu kombinuje. Ty w ogóle znasz Lumi, Syreno?
Piesku, chodź. Mam taki problem, że mój piesek nie umie pływać.
Jak nie umie pływać, słuchaj, to dawaj go do wody.
No zobacz, piesku, chodź, on strasznie się boi wody, chodź, piesku.
Bo pieski umieją pływać, słuchaj. Patrz, jakoś pływa, ty, ale chcę wracać już, rzeczywiście, do brzegu. Coś chyba nie chce do ciebie płynąć.
No piesku, on słuchaj, strasznie nie umie pływać, da się coś zrobić, żeby on umiał pływać i żeby był dzielny?
Ty, słuchaj, moglibyśmy zrobić na nim eksperyment, jak chcesz, bo ja jestem naukowcem i możemy zrobić z niego psa wodnego, że on będzie, słuchaj, umiał super nurkować, będzie mieć właściwości różne wodne, super moce. Co ty na to, wchodzisz w to?
O, chętnie, bardzo chętnie, no.
No dobra, no to chodź, słuchaj, tutaj jest moje tajne laboratorium, bierz pieska, weź go na rączki ogólnie, bierz tego pieska na rączki, słuchaj, i chodźcie tutaj na dół do mojego laboratorium i słuchajcie, tutaj ogólnie odpalimy później, teraz chyba wodną tą po prostu ciecz i wtedy no, po prostu spróbujemy zmutować tego pieska.
Poczekaj, dobra, już schodzę. Gdzie to się wchodzi?
Idziesz? Idziesz tutaj?
To się tutaj wchodzi? Halo, jestem, trzymam go na ręce, czekaj chwilę, czekaj.
Tak, tutaj, tutaj, tutaj.
Okej, dobra, schodź.
Dobra, masz tu pieska? O, dobra, jest tutaj piesek, także teraz, słuchaj, ja będę musiał odkręcić, ma być, słuchaj, zmutowany, ma być lawowy czy wodny?
Wodny bym chciała, żeby on umiał pływać.
Dobra, słuchaj, uwaga, także 3, 2, 1, odpalam kurek, płynie tutaj woda tą rurą, płynie, płynie, płynie.
O, jest już coś wodą się dzieje, zobacz, zobacz.
O, dobra, dobra, i co? I zmień, patrz, jest, mamy wodnego pieska, ale fajny, ty, teraz musimy tylko odkryć jego potencjał.
Udało się.
On na pewno umie wiele, czekaj, zakręcę tutaj ten kurek, okej.
Chodź, piesku.
Ten tutaj też zakręcę.
Piesku!
Okej, także co, bierzemy go na górę, zobaczymy, co teraz potrafi, czy umie pływać w ogóle?
Tak, weźmy go na górę!
Dobra, no to chodź, zapraszam i zobaczymy właśnie teraz, jak ten piesek sobie poradzi, słuchajcie, w trudnych chwilach, czy już będzie się mniej bał wody, jest niebieskim, słuchajcie, wodnym psem.
Chodź na rączki, piesku.
Ty, a tam były takie wodne w ogóle szkielety. Ej, a może byśmy go wypróbowali, czy jest dobrym, słuchajcie, obrońcą?
Piesku, chodź tutaj, chodź, chodź, piesku.
Ej, Syreno, a myślisz może, żeby go sprawdzić z tymi wodnymi na przykład tutaj szkieletorami? Niech on przypłynie tutaj.
O, to by był super pomysł. Piesku, słuchaj, przepłyń przez wodę, zobaczymy, jak się nauczyłeś pływać i...
Chodź tutaj. Piesku, chodź tutaj za mną, zobaczymy, jak sobie radzisz pływać. Nie, oni tutaj idą, one tutaj idą, piesku, piesku, ratuj, płyń tam szybko.
Ej, zobacz, ten piesek nawet w wodzie potrafi, jaki dzielny.
Dawaj, piesku, dawaj, dawaj tego szkieletora, chodź tutaj do nas. Dawaj na drugą stronę tutaj i zobaczymy, czy sobie poradzi.
Ale chyba dalej się boi głębokości, bo zobacz, o, płynie, płynie, dobra, zobaczę.
Dobra, płynie powoli. Ej, normalnie tutaj te szkielety.
Ty, ale serio, jakoś lepiej umie pływać.
Patrz, goni, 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 goni tego. Dobra, zaatakował go. Teraz musimy przyprowadzić mu jeszcze tych resztę tych, oni będą za nami szły i wtedy, słuchaj, zobaczymy, jak ten piesek sobie z nimi poradzi. Dawaj, piesku, ja go popchnę tam, pomogę mu. Dawaj, piesek obrońca, jedziesz normalnie z tymi wodnymi. Ja tu będę cię asekurował, piesku.
Ja też tutaj przyprowadzę ich do pieska.
Dobra, dawaj, doprowadzaj do pieska i zobaczymy, jak sobie poradzi.
Ty, dobrze sobie radzi ten piesek.
To jest... Jeszcze niedawno nie umiał pływać, nie? A teraz tak naprawdę jeszcze walczy ze szkieletami wodnymi. Także zawsze coś.
Dobry jest.
Jeszcze musisz go wyćwiczyć, słuchaj, on sobie poradzi.
O, patrz, udało mu się jednego.
On się nauczy, słuchaj, świetnej tutaj pracy, także szkol go i mam nadzieję, że sobie poradzicie razem, co nie?
Wow, udało mu się, wow, dobrze.
W ogóle nic nie płacisz, także do zobaczonka, trzymaj się. O, patrzcie, nie odpuszcza, dalej go piesek goni.
O, ale czekaj, zostawię ci parę diamentów.
Dobra, jak ja na razie dzięki, nie potrzebuję diamentów. Ogólnie...
Masz stak diamentów, co ci tam szkodzi?
Wow, stak diamentów? Ej, dobra, dzięki wielkie! Ja nie mogę, słuchajcie, będę się musiał...
My z Syrenki mamy dużo diamentów, także trzymaj.
Siema, będę musiał się w ogóle, słuchajcie, tymi diaksami podzielić z Lakim, tylko musimy zrobić sobie tutaj jakiś magazynek, gdzie będziemy trzymać pieniądze. Tu nigdzie nie ma, słuchajcie, skrzynek, tu też nie ma, gdzieś w bazie mam skrzynkę, także tam ją odstawię. Na razie tu zostawię albo w ekwipunku te diamenty. I ciekawe, słuchajcie, jak tam Laki, bo Laki też poszedł szukać jakichś chętnych i nikogo tutaj nie przyprowadził na nasze eksperymenty. Dziwne, idziemy poszukać Lakiego. Laki, ziomeczku, znalazłeś jakichś ludzi do eksperymentów? Ej, tu jest ten piesek w ogóle, on się tutaj ugadał normalnie z golemem.
O, halo, witam.
Ej. No witam, panie golem, co tam?
Słuchaj, bo tutaj ten piesek mi powiedział, że jakiś jest lepszy, teraz ulepszony, a ja sobie nie daję rady w obronie miasta przed zombie. Czy byś mi mógł pomóc?
Ale co, chciałbyś zostać jakimś mutantem normalnie, czy coś?
Tak, chciałbym zostać silniejszy golemem, silniejszym.
No dobra, słuchaj, wiesz co, mogę wypróbować na tobie, bo robimy eksperymenty dzisiaj, no to chodź do mojego laboratorium i słuchaj, nie wiem, możesz sobie wybrać, możesz być ogólnie, możemy użyć na tobie takiej toksycznej, słuchaj, substancji, która może cię zmutować potężnego mutanta, Możemy użyć...
O, tak, właśnie chcę, tak.
Możemy jeszcze użyć wody bądź lawy, możemy połączyć te efekty, jakbyś chciał w ogóle, co?
Tak jak będzie najlepiej dla mnie, żebym poradził sobie z hordą zombiaków.
No dobra, no to wchodź tutaj, słuchaj, musisz tutaj wejść i nie wiem, co by tutaj odpalić? Czyli co, może połączymy na przykład wodę i na przykład, albo może wszystko naraz, co ty na to? Zobaczymy, co się stanie, jak wszystko naraz połączymy?
No dobra, jeśli się nie boisz, no to dobra.
Dobra, czekaj, odpalam ten kurek, pierwszy, drugi i trzeci, dobra, trzy kurki otwarte, teraz powinna spłynąć tutaj ta woda. I jak tam, wszystko się połączy się normalnie tu w cobblestone.
Ej, chwila, coś tu się stało. Wow, jak się dobrze czuję teraz, jakieś 5 razy silniejszy jestem.
Ty! Ja nie mogę, stary, jaki ty w ogóle jesteś teraz zmutowany. Ej, spokojnie.
Ty, jakieś rzeczy w ekwipunku mi się pokazały, zobacz, co ja potrafię.
Ej, spokojnie, spokojnie, żebyś mi nie zniszczył tu laboratorium, bo tutaj, słuchaj, nie będę mógł eksperymentów, to zaraz tutaj będę musiał naprawić z powrotem.
Ty, chodźmy na zewnątrz, bo muszę przetestować te rzeczy, co ja mam w ekwipunku.
Dobra, ty, idziemy zobaczyć, patrzcie, jakiego kozackiego golema stworzyłem. Mam nadzieję tylko, że będzie trochę lepszy, słuchajcie, niż ten osadnik lawowy, którego na początku. On mi się wymknął spod kontroli, ta sytuacja. Mam nadzieję, że on będzie lepszy.
Jocie, ja mam nawet autko tutaj takie zielone.
Ty! No nie gadaj, że w zestawie normalnie jak zmutowałeś, to masz teraz taką furę? Ej, nie!
Ups.
Teraz to przesadziłeś normalnie, gagatku. Co to miało być?
Ups. Ups.
Opanuj się!
Ups.
Nie niszcz normalnie laboratorium, stary! Normalnie teraz zejście nam... Co ty żeś narobił tutaj? Ty poważny jesteś?
No dobra, sorry, nie panowałem nad tym akurat.
Chłopie! Ja nie mogę, no to teraz odbudowuj to szybko, bo nikt się nie może dowiedzieć, że my tu mamy tajną bazę, stary! Co żeś narobił tutaj?
No dobra, już spokojnie, jakoś to szybko odbuduję.
Ty normalnie nie panujesz nad swoimi emocjami. Otrząśnij się normalnie, bo w ogóle, słuchaj, zaraz ci zabiorę te moce, jak tak się będziesz zachowywał dalej, okej?
Nie, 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 jasne, jasne, ja już to odbuduję szybko.
Dobra, weź już, normalnie zjeżdżaj najlepiej stąd, bierz już tą furkę, słuchaj. I co, i chodź, idziemy gdzieś dalej, bo tutaj w ogóle nie panujesz nad sobą. Chodź tu normalnie, już zostaw to.
Jasne, już idę.
Dobra, gdy ja się za to normalnie przyjadę tą furą, słuchaj, za to, że ty tak naprawdę...
Ty, ale poczekaj, ja coś jeszcze mam. Tutaj mam jakieś...
Ja nie mogę nią jechać, słuchaj, ty masz kluczyki, ja nie mogę nią jechać w ogóle.
Uwaga, jakiś creeper shark mam. Patrz, co to jest.
Ej, to lepiej nie podchodź! No mnie, nie no, no nie, no nie, no nie, no nie wytrzymam, niszczysz mi laboratorium.
Ale to nie specjalnie, to nie specjalnie.
Idź to auto, zabieraj stąd i odjeżdżaj jakby szybciej, bo mówiłem, że więcej mi tu szkód narobisz niż to. Ja nie mogę, słuchajcie, no nie mam do ziomka cierpliwości, cały czas robi mi tu szkody. No wsiadaj tutaj i zjeżdżaj normalnie i to szybko. Ty, patrzcie, golem jak jedzie Lambo w ogóle.
Wow.
Dobry jest, dobry jest.
To siema, dzięki wielkie.
Ty, coś cię normalnie zbugowało, ty wysiadaj, wysiadaj normalnie, wysiadaj stąd. Popsułeś auto, dobra.
Co się stało z tym autem?
Chodź, uciekamy, uciekamy stąd, słuchaj, bo zaraz tutaj normalnie przyjdzie jakaś ekipka. Trzymaj tu to auto.
Czekaj, wiesz co, bo ja musiałem tutaj zaraz po lewo Do zombiaków, musiałem ich pokonać, wiesz?
Aha, dobra, bo co, bo macie właśnie te z zombiakami sobie nie radziłeś i co, idziesz teraz na zombie... Ty zwiesiłeś się?
Tak, muszę pokonać zombiaki, wiesz?
No to dawaj, no to do roboty.
Bo trochę się boję, ale wcześniej się bałem, ale teraz już się nie boję.
Zobaczymy, słuchaj, jaki jesteś dobry, czy nasz eksperyment się w ogóle udał. Masz tu...
O, tutaj na dole są.
O kurde, czy on sobie poradzi, widzowie?
Ha, ha, ha.
Normalnie mutant golem.
Jesteście cieniacy dla mnie, zobaczcie, jaką mam sprytną rzecz tutaj.
Ty, no dobra, ale co tak na dystans iż bierzesz, taki z ciebie kozak, że nawet nie podejdziesz tam?
Wow. No to zobaczcie na to, patrzcie to, ej zombiaczki, he, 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 zobaczcie, co ja mam.
Co on tu robi, ty? Co on kombinuje, ty? Wow! Co? Co to było, ty? Ja nie mogę, tam jeszcze zostało dużo zombiaków, ale w ogóle to było za mocne, słuchajcie. Nie no, przesadził, przesadził normalnie ten golem. Ej, co on narobił? Dobra, ej, golemie, teraz...
Ops, co tu się tepnąłem obok ciebie?
To przesada w ogóle.
Co tu się wydarzyło?
Stary, ty normalnie przesadziłeś, tam masz jeszcze paru ci zostało w ogóle resztki. Także tutaj w ogóle, słuchaj, masz swoje...
Ale jestem najpotężniejszym golemem, ale super się czuję.
Dobra, wiesz co, bo ogólnie to będziesz musiał odbudować, burmistrz będzie na ciebie zły, jak tego nie naprawisz, wiesz?
Trzymaj, masz tutaj perełki, jak coś to się tepaj.
Dobra, bo w ogóle szukam mojego ziomeczka Lakiego, muszę go szybko znaleźć. Patrzcie w ogóle, ile już mutantów. Tam jeden nasz mutant, tutaj piesek normalnie wodny tej syreny. Piesku, a ty nie idziesz się normalnie kąpać? Hał, hał, nie idziesz się normalnie kąpać tutaj do swojej koleżanki syreny? Normalnie, słuchajcie, ta syrena. Ej, co to ma być? Ej, w ogóle widzieliście, ile tu jest wojska? Ej, otoczyli. Nie no, to wszystko przez tego golema, on za dużo tu hałasu narobi, za dużo szkód. Normalnie wojsko otoczyło nasze laboratorium i co, przejęli je? Ja nie wiem. Muszę, słuchajcie, znaleźć czym prędzej Lakiego i musimy znaleźć jakiś sposób, jak się dostać. Będziemy musieli się jakoś ich stamtąd pozbyć. Laki, gdzie on jest w ogóle, słuchajcie?
Halo, halo, baza, czy ktoś tutaj jest na tym osiedlu?
Jestem przy Ty, słuchajcie, nie wiem.
Halo, halo. O, jest tam, przepraszam, do pana mam pytanie, tutaj jestem.
Co? Co jest grane? O co panu chodzi?
Słyszałem, że robi pan tam jakieś nielegalne doświadczenia, tam właśnie, o, tam gdzie była baza.
Nie, ja tam To nie ja, to jakiś golem ogólnie, to zamieszanie, przepraszam bardzo.
Słyszałem jakieś takie wybuchy i coś.
Tu taki golem...
Przepraszam, ale konfiskujemy ten teren. Całe nasze wojsko konfiskuje ten teren.
No nie, no dobrze, dobrze, no to mam nadzieję, że nie skonfiskujecie, tam nic nie ma w ogóle, on tylko zniszczył ten golem i proszę zobaczyć, tutaj jeszcze więcej szkód narobił tutaj normalnie ten golem niż tam.
Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy.
Ja nie mogę, ty się przyczepili, odkryli, myślicie, naszą tajną bazę tam pod ziemią, czy ogólnie...
Chłopaki, on mi wszystko już powiedział. Tutaj jest chyba jakaś baza, ale nie wiem.
Na czym im tak zależy? Przecież tutaj jeszcze więcej narobił szkód ten golem, słuchajcie, a interesują się w ogóle tamtą naszą bazą.
Gdzie jest Laki? Laki, ziomeczku, potrzebuję cię! Gdzie on jest, słuchajcie? Ty, nie wiem, kiedyś pro w ogóle miał, słuchajcie, takie niewidzialne zbrojki. By mi się teraz takie zbrojki przydały. Jakbym normalnie ubrał taką niewidzialną zbrojkę, dostałbym się do laboratorium. Laki, stary, mamy problem.
Gplay, Gplay, co się tam dzieje, siemano, w ogóle zmieniłem, wyobraź sobie, creepera w takiego magmowego, lawowego.
Masz ochotnika? Ta już normalnie ten stary ogólnie wojsko otoczyło naszą bazę. Pamiętam, że kiedyś pro miał, słuchaj, takie niewidzialne zbrojki. Moglibyśmy je od niego pożyczyć i musimy się tam dostać, słuchaj, po cichutku.
Ale co się stało, co się dzieje w ogóle?
Patrz, ma tutaj, bierz normalnie zbrojkę, będziemy niewidzialni dzięki tej zbrojce. Zobacz, mamy tutaj efekt niewidzialności, musimy się zakraść, ponieważ wojsko normalnie przejęło, słuchaj, nasz teren, nasze laboratorium, rozumiesz?
Ale po co?
O, dobra.
Co ty mówisz?
Teraz jesteś niewidzialny, dawaj bierzemy perły, tepamy się tutaj, Laki, idziesz, ziomeczku, co tam utknąłeś?
Idę, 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 już jestem tutaj.
Dawaj na górę, dawaj tutaj, tepiemy się normalnie perłą na górę i słuchaj, plan jest taki, wchodzimy tutaj normalnie, jest laboratorium, na górę naszego laboratorium i wchodzimy szybko, żeby nikt się nie zorientował. Dawaj tutaj.
Ty, tam jest wojsko, tam nie wiem, czy warto.
Tak, słuchaj, warto, my się teraz sami musimy zamienić w mutantów i ich pokonać, czaisz bazę? Dawaj na dach laboratorium.
Co ty gadasz?
Ty, ja już tu jestem w środku, Laki, ja schodzę. Nikt się nie skapnął, nikt się nie skapnął. Dobra, czekajcie, czy tu jest wojsko? Tutaj nie ma wojska, tutaj nie ma wojska, tu jest kozacko. Laki, dawaj szybko.
Ja jestem na dachu, Gplay, gdzie ty jesteś?
Na dole, na dole, na dole. Już jestem. Dobra, słuchajcie, teraz czas na nas. W co by się tutaj zmutować? Ściągam tą zbrojkę. Ja może się, słuchajcie, zamienię w normalnie w potworka.
On jest chyba na dole w tej bazie już.
Co?
<gasps> Ty jesteś na dole już w tej bazie. A, ja cię szukałem.
No mówiłem, stary, że jestem na dole w bazie. Czekam tu na ciebie od 5 minut. Dobra.
Dobrze, że nas nie zauważyli te wojsko.
Laki, ja tu wchodzę, odkręć mi tak, kurek wodny i kurek lawowy. Chcę zostać potworem wodno-lawowym, okej? Także dawaj.
Jasne, już się robi.
Uwaga, ja nie mogę, patrzcie, tutaj Laki odkręcił kurek. Uwaga, odkręca zaraz drugi kurek. Ja nie mogę, woda tutaj mnie zalewa.
Woda i lawa, tak?
Ja nie mogę, Laki, Laki, ja tutaj normalnie czekaj.
Już!
I co, ogólnie udało się? Ej, ej stary, w ogóle widziałeś, Laki?
Cobblestone tu się stworzył, generator kobla tu jest.
Ej, tu się stworzył kobel, bo się może połączyła normalnie lawa z wodą.
Czekaj, Gplay, wyłączę tutaj te i teraz ty mnie zamienisz może, co?
Tak, wyłączmy. Ej, jak ja stary, jak ja szybko biegam, jak ja mam supermoce. Ej, ja nie mogę, kozacko, mordeczko. Ja nie wierzę po prostu, co tu się dzieje. Ty, dobra, zdejmuj tą zbrojkę, Laki, teraz czas na ciebie. Też chcesz zostać takim jak ja, normalnie lawowo-wodnym potworkiem?
Tak, tak, Gplay, chcę takim zostać.
Dobra, to tak, na początku już, słuchaj, tutaj odpalam z lawą, pyk. Teraz leci, słuchaj, z wodą kurek, cyk.
I leci eksperymencik, woda już przepływa, Laki. I kobel się tu stworzył.
Wow! Coś się stało!
Udało się! Ja nie mogę, ziomeczku, wyglądamy bardzo podobnie.
Udało się to?
Kozacko, ja nie mogę, co, idziemy na górę? Dobra, ziomuś, lecimy normalnie na górę.
Ja ci, ale jakie mamy itemki w ogóle w ekwipunku!
I te itemki masz jakieś? Ty, ja też dostałem, stary, coś. Ej, dostałem jakieś fajne rzeczy. Ej, dobra, mam nawet jakiś hełmik, ty, będę bezpieczniejszy w tym hełmie.
Ej, jesteśmy teraz niepokonani w ogóle, ale super wyglądasz w tym chemiku.
Ty, stary, mam tutaj też ten miotacz ognia.
W chemiku.
On chyba zawsze się dostaje, słuchaj, ja nie mogę, mogę ziać ogniem. Jak ten normalnie osadnika zamieniłem dzisiaj też i też ział ogniem. Chodź normalnie, musimy wygonić ich tutaj z naszego po prostu miejsca, żeby odwrócić ich uwagę. Jak wysoko podskoczyłem, widzowie, widzieliście? Ej, patrzcie na to. Ja nie mogę. Musimy odwrócić ich uwagę, pyk. I tutaj jakoś ich, słuchajcie, stąd wygonić. Ale jak my w ogóle jesteśmy zmutowani, mega kozakami jesteśmy. Patrzcie na to, szybko tutaj, pyk.
Ha, ha, ha!
Detonuj. Uwaga, chodźcie tutaj, cwaniaki.
Wy chcieliście nas pokonać, chcieliście na naszą działkę pokonać, nie dacie rady.
Ja nie mogę.
Ha, ha, ha.
Patrzcie, tutaj dziura się zrobiła. Dobra, Laki, dawaj, lecimy normalnie z nimi. Ja nie mogę.
GPlay może TNT rozłoży, a ty je podpalisz.
Spokojnie, ja tutaj mam tutaj też, słuchaj, różne rzeczy. Ej, czekaj, jeszcze Tesla Gun, dobra, sprawdzimy to. Wow, to też kozacko działa, stary, oni nie mają szans w ogóle, jesteśmy mega mocni. Nie macie szans z nami, bo my jesteśmy mutantami teraz i nasze laboratorium ma zostać tylko dla nas. Słuchajcie, dobra, słuchajcie, odskakujemy, wysoki skok i bam, i bam, dobrze nam idzie, dobrze nam idzie, słuchajcie, wręcz przekozacko mógłbym powiedzieć. Jak tam, Laki?
GPlay, dawaj tutaj odpalaj, zobacz, co ja zrobiłem.
Dobra, już idę, już idę. Ej, stary, nie mam zapalniczki, ale poczekaj, spróbuję to zdetonować i może to odpali, pociągnie jedno za drugie. Uwaga, uwaga, uwaga. Jeszcze mam tutaj coś. Uwaga.
Uwaga, ja mam, uwaga, uhu!
Uciekaj, uciekaj, Laki, bo to będzie normalnie masakra. Wow! O nie, o nie, nasze laboratorium na tym ucierpiało ponownie. Nasze laboratorium...
Ale chyba nie widać zejścia.
Słucham?
Nie widać zejścia, widać zejście na dół, o nie, GPlay.
Dobra, słuchaj, już kończymy tutaj, jest ich coraz mniej, ale tak jakby, słuchaj, cały czas przychodzą, przychodzą następni, słuchaj. Ile ich tu jeszcze będzie? Już jesteśmy, słuchaj, tak naprawdę tutaj praktycznie na wykończeniu.
Wynocha stąd, to jest tutaj nasza ziemia, co wy robicie na naszej ziemi?
Tak, to jest nasza ziemia. Ja już straciłem w ogóle większość rzeczy, został mi diaksowy mieczyk, Laki. Co robimy? Zwiewamy stąd? Zwiewamy stąd?
Zwiewamy stąd, GPlay, nie mamy szans z nimi.
Dobra, uciekamy, ich jest tutaj za dużo, widzowie, a ja już tracę w ogóle swoje tak naprawdę broni, które tutaj dostałem do ekwipunku. Tutaj tak naprawdę mam już pół życia, zabrali mi. Laki, musimy się wycofywać, jesteśmy chyba, słuchaj, na straconej pozycji, co?
Tak, wycofujemy się.
Uciekamy? Dobra, musimy wymyślić nowy plan, widzowie. Może zmutujemy się jeszcze w mutanta. Chcielibyście zobaczyć naszą przemianę w mutanta. Na razie możemy szybko biegać, szybko chodzić.
Hej, piesku, chodź z nami, chodź z nami, piesku, chodź.
Dobra, Laki tam bierze normalnie pieska z nami. Możemy jeszcze zamienić się w mutanta, będziemy jeszcze więksi. Dajcie...
Napiszcie w komentarzu, w co mamy się zamienić.
Dokładnie tak, piszcie w komentarzu, a my się żegnamy. Trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa!